Miejscowość przecież nie jest akurat daleko od Bełżyc, ma już w tej chwili bardzo dobre tam drogi, plus jeszcze będzie w tym roku przebudowa ostatniego odcinka właśnie na kolonię amerykańską, także tutaj powstanie no, taka naturalna pętla, gdzie ten bus będzie mógł przejechać przez jedną, drugą kolonię i dosyć sprawnie dzieci przewieźć do miejsca szkoły, którą będziecie Państwo wybierać. Także no, oczywiście, tak jak już też Pani sekretarz wspomniała, no nie da się zaprzeczyć, że szkoły mają długą historię, że wiele osób z Państwa te szkoły kończyło, że jest, macie do nich sentyment, no ale przypuszczam, że te czasy, kiedy chodziliście do szkoły, to jednak te klasy były znacznie liczniejsze i na pewno też sprzyjały wielu relacjom między Wami, między rówieśnikami, na których tutaj sądzimy, że jednak jest za mało, bo jednak no ja nie, nie wiem, może, może się mylę, nie mam przy sobie w tej chwili list, jak to wygląda, no ale jeżeli w klasie są trzy osoby czy dwie, no sądzę, że trudno tam zbudować przyjaźnie. Może się zdarzyć, że jest jeden chłopiec czy jedna dziewczynka, no trudno budować te przyjaźnie. Na pewno dla, z punktu widzenia dziecka, którego też my byliśmy, mając możliwość wyboru spośród większej grupy przyjaciół, na pewno łatwiej te przyjaźnie budować i one są trwalsze. Natomiast to jest rzecz, mówię, na wiele analiz i wiele, wiele można by na ten temat mówić. Natomiast tutaj ten aspekt, że jest tych dzieci tak mało, no i plus, że musimy tak dużo do tego dołożyć, jest jednak decydujący. Także dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Czy ktoś jeszcze z Państwa chce zabrać głos? Proszę bardzo.
A ja się pana burmistrza zapytam, a do Cekwisu ile dokładamy rocznie? Do stadionu? Ile tam się dokłada pieniądze?
Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo, oczywiście nie jestem przygotowany, żeby dzisiaj o tym rozmawiać, ile dokładamy, ale to pytanie jest oczywiście do nas wszystkich. Jeżeli radni zdecydują, że Cekwis ma być zamknięty, to będzie zamknięty. To budżet uchwala Rada. Jeżeli mówimy, że mają tylko funkcjonować szkoły, to zamknijmy również Dom Kultury, zamknijmy również inne aktywności. Natomiast do jednego z jednych z tych placówek, tak średnio, bo nie pamiętam, no dokładamy mniej więcej tyle, co do jednej ze szkół. Także jest to podobny poziom dofinansowania. Tak samo do Zakładu Gospodarki Komunalnej dokładamy. Także mamy wiele placówek jako gmina, które musimy czy też chcemy utrzymywać, ale to radni decydują, jaki poziom dofinansowania jest dla poszczególnych placówek i te placówki dzięki temu funkcjonują. No przypomnę, że w Cekwisie jest również basen, z którego korzystają dzieci ze wszystkich szkół z całej gminy, więc ta dotacja też idzie na ten cel. Także no, do cyfr dokładnie panu dzisiaj nie podam, natomiast oczywiście dokładamy do funkcjonowania wszystkich jednostek, których gmina jest organem prowadzącym. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Jeszcze ktoś z Państwa? Nie ma. Dziękuję bardzo. Zamykam dyskusję.
Projekt uchwały w sprawie likwidacji Szkoły Podstawowej w Chmielniku jest wyświetlony. Poddaję pod głosowanie projekt uchwały. Kto z Państwa radnych jest za likwidacją szkoły w Chmielniku? Proszę o podniesienie ręki.
Siedem za.
Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw?
Sześć.
Dziękuję bardzo. Kto się wstrzymał? Nie ma. trzynaście. Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że uchwała w sprawie likwidacji Szkoły Podstawowej w Chmielniku została przyjęta większością głosów. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do punktu czwartego. Podjęcie uchwały w sprawie zamiaru likwidacji Szkoły Podstawowej w Wierzchowiskach w celu stworzenia filii Szkoły Podstawowej numer jeden imieniem Jana Pawła drugiego w Bełżycach. I tutaj bardzo proszę panią sekretarz o przedstawienie projektu uchwały. Pan burmistrz jeszcze bardzo proszę.
Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo, tak jak już w poprzedniej dyskusji wypłynęła ta kwestia, ale oczywiście dla formalności podam Państwu informację, że postanowienie Lubelskiego Kuratora Oświaty z dnia dwudziestego lutego, postanowienie numer trzydzieści dwa określa, że kurator postanawia negatywnie zaopiniować likwidację szkoły podstawowej w Wierzchowiskach z dniem trzydziestego pierwszego stycznia, przepraszam, sierpnia oczywiście. Tak jak poprzednio, może nie będę skupiał się na uzasadnieniu, ponieważ kurator znalazł argumenty, aby wskazać, że likwidacja szkoły jest z punktu widzenia kuratora nieuzasadniona, wskazując również pewne aspekty demograficzne. Dlatego przeczytam Państwu ostatnie zdanie z sentencji całej, całego postanowienia. Analiza danych demograficznych przedstawionych przez gminę Bełżyce daje podstawy do stwierdzenia, że w następnych latach szkolnych liczba dzieci w oddziale przedszkolnym Szkoły Podstawowej w Wierzchowiskach zwiększy się. W związku z powyższym Lubelski Kurator Oświaty zwraca uwagę na rozważenie możliwości obniżenia stopnia organizacji do oddziału przedszkolnego i klasy jeden trzy, co umożliwiłoby dalsze funkcjonowanie tej placówki. Proszę Państwa, mając na uwadze taką opinię, biorąc pod uwagę, że jak wykazawa-, wykazywaliśmy do tej pory, jak w przypadku Chmielnika, akurat w przypadku Wierzchowisk, koszt funkcjonowania szkoły, przeliczając na jedno dziecko, jest akurat w tej gminie najwyższy. Niemniej jednak e, mamy w tym momencie dwie możliwości. Oczywiście przeczytam może jeszcze jedno zdanie. Na niniejsze postanowienie stronie przysługuje prawo wniesienia zażalenia do ministra Edukacji Narodowej za pośrednictwem Lubelskiego Kuratora Oświaty w terminie siedmiu dni od doręczenia postanowienia.
Natomiast analizując, tak jak powiedziałem, perspektywy dla tej szkoły i to, że w przeciwieństwie do Chmielnika w klasach mamy w tej chwili w dwóch klasach po sześcioro dzieci, jak również biorąc pod uwagę, że również w tych dalszych rocznikach mamy podstawy, żeby sądzić, że w przypadku tej determinacji społeczności lokalnej i rodziców do tej szkoły ma szansę trafić więcej dzieci, proponuję Państwu radnym, abyśmy podjęli nową uchwałę, a więc uchwałę w sprawie likwidacji, ale z zamiarem utworzenia filii Szkoły Podstawowej numer jeden w Bełżycach. Oczywiście takie rozwiązanie z punktu widzenia ekonomicznego dla gminy będzie korzystne, oczywiście nie tak bardzo jak w przypadku pełnej likwidacji, jednakże argumentacja kuratorium na obecnym etapie przekonywuje mnie przynajmniej, aby spróbować i utworzyć taką filię szkoły podstawowej. No dużo mówi się oczywiście o tym, że rodzice poczynią starania, aby te szkoły funkcjonowały lepiej, aby rodzice te dzieci zapisywali do, do tych szkół. Oczywiście e, cieszymy się, że Komitet Protestacyjny też takie delega-, deklaracje składa. Niemniej jednak, e, tak jak też było mówione na komisji, nie zgłosili się do mnie też żadni nowi rodzice, którzy twierdzili, że jak utrzymamy tą szkołę, to oni te dzieci tam przepiszą. E, dlatego e, jest to trochę takie, można powiedzieć, wróżenie, bo jednak e, trudno jest zmobilizować rodziców, którzy z jakichś powodów dzieci przekazali już do innych szkół, czy też z różnych powodów, tak, czy geograficznych, bo jednak im to nie po drodze do tej szkoły, czy też, nie wiem, nie oceniają poziomu edukacji jako zadowalający. No nie wiemy, jakie są kryteria. Natomiast faktem jest, że podobnie jak w przypadku innych szkół, to pani sekretarz może przy-, przedstawi, wiele dzieci mamy w innych, w innych szkołach, w innych okręgach szkolnych. Dlatego to, to kompromisowe w pewnym sensie rozwiązanie moim zdaniem wychodzi naprzeciw oczekiwaniom chociaż części rodziców. Aczkolwiek od razu uprzedzę, na w piątkowym spotkaniu z komitetem komitet protestacyjny w sprawie likwidacji negatywnie zaopiniował moją propozycję, aby taką szkołę filialną utworzyć. Niemniej jednak proszę Państwa radnych o podjęcie takiej decyzji. Oczywiście, jako że to będzie znowu zamiar likwidacji, to będzie przechodził całą procedurę od nowa, a więc znowu będziemy zbierać opinie, znowu to trafi jeszcze raz do kuratorium, także można powiedzieć, rozpoczniemy ten proces ponownie, ale w innym nieco kształcie. Ja, ja dziękuję, poproszę panią sekretarz jeszcze o uzupełnienie wypowiedzi.
Dziękuję bardzo.
Pani Przewodnicząca, Panie Burmistrzu, Szanowni Radni, Państwo Sołtysi, Państwo Dyrektorzy, Szanowni Przedstawiciele Rad Pedagogicznych, Rad Rodziców, Szanowni Państwo. Uzasadnienie do proponowanego projektu uchwały jest tutaj, jeżeli chodzi o podstawę prawną, takie samo jak w przypadku Szkoły Podstawowej w Mielniku. Powołam się tylko na artykuł osiemdziesiąty dziewiąty ustęp pierwszy i trzeci ustawy z dnia czternastego grudnia dwa tysiące szesnastego roku Prawo oświatowe i również te terminy jesteśmy zobligowani przestrzegać, czyli organ prowadzący jest zobowiązany co najmniej na sześć miesięcy przed terminem likwidacji zawiadomić o zamiarze likwidacji szkoły rodziców uczniów, właściwego kuratora oraz właściwy organ wykonawczy jednostki samorządu. Rada Miejska rozpoczęła procedurę dotyczącą likwidacji Szkoły Podstawowej w Wierzchowiskach w dniu siedemnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku uchwałą numer osiemnaście łamane przez dwieście jeden łamane przez dwa tysiące dwadzieścia. Pismo burmistrza Bełżyc wpłynęło do Lubelskiego Kuratora Oświaty w dniu dwudziestego trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku wraz z załącznikami do wniosku. Załącznikami do wniosku była negatywna opinia Rady Pedagogicznej Szkoły Podstawowej w Wierzchowiskach, negatywna opinia Rady Rodziców Szkoły Podstawowej w Wierzchowiskach oraz negatywna opinia Związku Nauczycielstwa Polskiego. Lubelski Kurator Oświaty wydał negatywną opinię dotyczącą zamiaru likwidacji, jednocześnie zwracając uwagę na rozważenie możliwości obniżenia stopnia organizacji do oddziału przedszkolnego i klas jeden trzy. Wychodząc naprzeciw oczekiwaniom społecznym, ale jednocześnie mając na uwadze stabilność i racjonalność wydatków finansowych ponoszonych przez samorząd na prowadzenie szkoły, proponujemy uchwałę dotyczącą zamiaru likwidacji Szkoły Podstawowej w Wierzchowiskach o strukturze organizacyjnej klas jeden osiem z dniem trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku w celu utworzenia filii Szkoły Podstawowej numer jeden imienia Jana Pawła drugiego w Bełżycach przy jednoczesnym obniżeniu stopnia organizacji do oddziału przedszkolnego i klas jeden trzy. Powołujemy się w tym miejscu na rekomendację Lubelskiego Kuratora Oświaty, który, tak jak powiedziałam w swoim piśmie, zwraca uwagę na rozważenie takiej możliwości, co według niego umożliwiłoby dalsze funkcjonowanie tej placówki. W bieżącym roku szkolnym w Wierzchowiskach w szkole podstawowej funkcjonuje siedem oddziałów, gdzie łącznie uczy się trzydziestu jeden uczniów w klasach od jeden do ośmiu. Do oddziału przedszkolnego w obecnym roku szkolnym uczęszcza trzynaścioro dzieci. Za likwidacją Szkoły Podstawowej w Wierzchowiskach i utworzeniem filii Szkoły Podstawowej numer jeden w Bełżycach o strukturze organizacyjnej klas jeden trzy wraz z oddziałem przedszkolnym przemawiają następujące przesłanki. Przede wszystkim z analizy danych demograficznych, dane z Urzędu Stanu Cywilnego w Bełżycach wynika, że w bieżącym roku szkolnym w obwodzie zameldowanych jest pięćdziesięciu siedmiu uczniów. Do szkoły uczęszcza trzydzieści jeden zameldowanych w obwodzie tej szkoły. Z danych posiadanych wynika, że pozostali spełniają Obowiązek szkolny w innych placówkach oświatowych, między innymi siedmiu uczniów w Szkole Podstawowej numer jeden w Bełżycach, czterech uczniów w Szkole Podstawowej w Borzechowie, jeden uczeń w Szkole Podstawowej w Palikijach, pięciu uczniów w Szkole Podstawowej w Chodlu. W obwodzie szkoły zamieszkałych jest trzydzieści sześć dzieci w wieku od trzech do sześciu lat, z czego tylko dwanaście, dwanaścioro uczęszcza do oddziału przedszkolnego w Wierzchowiskach. Pozostałe dzieci korzystają z wychowania przedszkolnego w innych placówkach, między innymi tutaj najwięcej dzieci, siedmioro w przedszkolu samorządowym, jedno dziecko w przedszkolu Plastuś, czworo dzieci w oddziału przedszkolnym przy Szkole Podstawowej numer jeden w Bełżycach, jedno dziecko w gminnym przedszkolu prowadzonym przez gminę Chodel i jedno dziecko w oddziale przedszkolnym w Szkole Podstawowej w Borzechowie. Z analizy danych statystycznych wynika, że w dwa tysiące szesnastym roku w obwodzie szkoły w Wierzchowiskach urodziło się trzynaścioro dzieci, w dwa tysiące siedemnastym również trzynaścioro, w dwa tysiące osiemnastym siedemnaścioro, a w dwa tysiące dziewiętnastym, czyli z przyszłością na za rok, dwa, szesnastka, szesnaścioro dzieci. Ta statystyka powoduje, że nabór do tej szkoły może być większy niż jest w tej chwili, ale trzeba tu w tej chwili włożyć dużo pracy. Tegoroczna rekrutacja będzie miała znaczenie kluczowe dla placówki. Do klas starszych uczniowie na pewno nie dopiszą się, nie przyjdą, to jesteśmy świadomi, że nikt nie przepisze w tym roku do, na rok szkolny dziecko do klasy czwartej, piątej, szóstej, siódmej czy ósmej, czy ósmej w Wierzchowiskach, ale widzimy potencjał w tych młodszych klasach. Ale to naprawdę duża praca tutaj, żebyśmy zaczęli od tego oddziału przedszkolnego, na który zresztą nie ma subwencji, czyli jest to wkład własny tutaj już gminy, ale wiadomo, że żeby dzieci przyszły do szkoły, muszą zacząć od oddziału przedszkolnego. W wyniku likwidacji szkoły podstawowej w Wierzchowiskach i utworzeniu filii Szkoły Podstawowej numer jeden w Bełżycach uczniom klas jeden trzy i oddziału przedszkolnego zapewni się możliwość nauki w dotychczasowej lokalizacji szkoły, czyli tym najmłodszym uczniom damy tu bezpieczne, tak jak Państwo by oczekiwali, bezpieczne, bliskie warunki nauki blisko domu. Natomiast uczniowie klas cztery osiem, i tu chcę powiedzieć, że jest to piętnastu uczniów, w czterech klasach piętnastu uczniów kontynuować będą naukę w szkole podstawowej numer jeden Jana Pawła drugiego w Bełżycach. Jedną z okoliczności, jaką wskazał kurator, przemawiającą za brakiem zgody na likwidację, jest to, że szkoła umożliwia indywidualizację procesu nauczania. Jednak analiza wyników sprawdzianu zewnętrznego, i to musimy tutaj podkreślić, na zakończenie klasy ósmej w roku szkolnym dwa tysiące osiemnaście dziewiętnaście lub klasy szóstej dwa lata wstecz na to nie wskazuje. W wyniku uczniów szkoły podstawowej w Wierzchowiskach W stalinowej skali znormalizowanej w dziesiątki język polski Stanin dwa na dziesięć, matematyka Stanin dwa na dziesięć, język angielski Stanin cztery, również na dziesięć. Też trudno nam było tutaj odszukać sukcesy w konkursach przedmiotowych organizowanych przez Lubelskiego Kuratora Oświaty. No, też chcemy podkreślić jednak czynniki społeczne i emocjonalne potrzebne dla prawidłowego rozwoju społecznego oraz dydaktycznego klas, znaczy starszych dzieci, klas uczniów, starszych dla dzieci, no, nastolatków prawie że. Klasy dwu- i trzyosobowe wydaje nam się, że nie są w stanie wypełnić wszystkich potrzeb rówieśniczych. Proponujemy Państwu w projekcie uchwały, że obwód zlikwidowanej szkoły zostanie przyjęty w całości przez Szkołę Podstawową numer jeden imienia Jana Pawła drugiego w Bełżycach. I też jest to inna, jak Państwo widzą, inny zapis niż w pierwszej uchwale. Po różnych głosach, które doszły nas również ze środowiska, ze szkoły podstawowej w Wierzchowiskach. Wiemy, że taka, taka, taka wskazanie takiego obwodu być może przez Państwa zostanie przyjęte bardziej lepiej. Wielkość oddziału w Szkole Podstawowej numer jeden w Bełżycach pozwala na przyjęcie do niej uczniów z obwodu Szkoły Podstawowej w Wierzchowiskach bez konieczności zmian w organizacji nauki. Przypominam, że tworząc filię Szkoły Podstawowej w Bełżycach, uczniowie szkoły w Wierzchowiskach stają się automatycznie uczniami Szkoły Podstawowej w Bełżycach i są, podlegają już wszystkim, że tak powiem, całemu no, dobrodziejstwu tej szkoły. Musimy tam zapewnić to wszystko, co zapewniamy w Bełżycach, w szkole numer jeden. Jeżeli chodzi o szkołę podstawową numer jeden w Bełżycach, posiada ona bardzo dobre zaplecze lokalowo-dydaktyczne. Przewidywana reorganizacja sieci szkół w gminie Bełżyce nie pogorszy na pewno warunków do nauki i nie ograniczy powszechnej dostępności do szkoły. Jeżeli chodzi jeszcze o proponowany obwód szkoły, czyli o szkołę podstawową numer jeden Jana Pawła w Bełżycach, zapewniamy transport, oczywiście bezpłatny, i opiekę w czasie dowozów. Dla dzieci korzystających z zajęć dodatkowych, jak i z dowozów zorganizowana jest w szkole przy Jedynce świetlica szkolna w godzinach od szóstej trzydzieści do siedemnastej trzydzieści wraz z odpowiednią opieką nauczyciela. Jest oczywiście bogato wyposażona biblioteka szkolna, funkcjonuje oddział przedszkolny, zatrudniony jest na całym etacie pedagog oraz logopeda.
Są różne działalności pozalekcyjne, wspomniany już tutaj chór Gaudeamus, drużyna harcerska Parasol, dosyć znana no nie tylko w województwie, ale właściwie w Polsce, drużyna zuchów, międzyszkolny uczniowski klub sportowy, wolontariat szkolny. Szkoła dysponuje bogatym kompleksem sportowym, sala gimnastyczna, basen. Szkoła zapewnia dożywianie w formie pełnego dwudaniowego posiłku, gdzie rodzice płacą tylko tak zwany wsad do kotła, bo przypominam, że jest to nasza stołówka szkolna nadal. Nauczyciele ze zlikwidowanej szkoły będą mogli ubiegać się o zatrudnienie w pozostałych szkołach na terenie gminy. Również byliśmy tutaj na spotkaniu na Radzie z Radą Pedagogiczną. Również zaprosiliśmy nauczycieli na rozmowy. Na razie się nikt nie zgłosił, natomiast widzimy pewne tutaj pomoc dla nauczycieli w tym zakresie. Biorąc pod uwagę konieczność podjęcia niezbędnych działań dla dobra uczniów poprzez zapewnienie im odpowiednich warunków nauki oraz znaczące zracjonalizowanie wydatków budżetu gminy na cele oświatowe, uzasadnione jest podjęcie uchwały w sprawie zamiaru likwidacji Szkoły Podstawowej w Wierzchowiskach w celu utworzenia filii Szkoły Podstawowej numer jeden imienia Jana Pawła drugiego w Bełżycach. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Teraz poproszę y, opinię Komisji Oświaty, Zdrowia, Kultury Fizycznej, Sportu, Spraw Socjalnych. Panią Przewodniczącą. Bardzo proszę.
Opinia Komisji Oświaty, Zdrowia, Kultury, Kultury Fizycznej, Sportu i Spraw Socjalnych pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Projekt uchwały w sprawie, czy w ogóle teraz ktoś chce zabrać głos, tak? Bardzo proszę.
Panie Burmistrzu, Wysoka Rado, zebrani goście. Jak wiemy, naszym celem jest nie tylko wysoki poziom edukacji dla naszych dzieci, ale również wysoki poziom bezpieczeństwa. Chciałbym tu poruszyć taką kwestię. Podejmujemy różne decyzje, nie na wszystkim musimy się znać. Czasem opieramy się na ekspertyzach, na opiniach dostarczanych nam z Urzędu Miasta. Argumentacja Urzędu Miasta za likwidacją szkoły w Wierzchowiskach między innymi wskazywała, że obecnie budynek ogrzewany jest piecem węglowym, co nie zapewnia odpowiedniego poziomu bezpieczeństwa przeciwpożarowego dla dzieci. Dla dzieci to jest moje słowo. Jak czytamy, kuratorium odpowiada, że szkoła podstawowa w Wierzchowiskach sprzyja bezpieczeństwu dzieci i uczniów. Zatem no, podawano nieprawdziwe argumenty poprzednio. Być może niektórzy radni sugerowali się tym i byli za likwidacją tej szkoły. Dziękuję bardzo.
Czy ktoś z Państwa jeszcze chce zabrać głos? Proszę bardzo.